Pomysł na produkcję perfum powstał w 1995 roku. Prowadziłem inną działalność, prowadziłem warsztat samochodowy. No i patrząc na miejsce, w którym go miałem, to stwierdziłem, że jakiegoś sukcesu nie osiągnę. No, zaczęły powstawać salony. No i wymyśliłem sobie, żeby zacząć produkować perfumy. Trzeba było przynajmniej z miesiąc czasu poświęcić na taką orientację, gdzie co zdobyć, butelkę, atomizery, kompozycję, spirytus, prawda? Ale po miesiącu czasu miałem już pełną orientację i stwierdziłem, że mogę perfumy produkować i w zasadzie od tego się zaczęło. Zaczynałem od produkcji powiedzmy nawet 100 sztuk dziennie. No to na miesiąc się to będzie przekładało 2000, a dzisiaj w dobrym momencie, powiedzmy grudzień, potrafimy 1,5 miliona wyprodukować miesięcznie. A możliwości produkcyjne mamy tutaj dużo większe, bo 6 milionów to tak spokojnie możemy wyprodukować. Zapachy tworzą firmy, które się w tym specjalizują. Zakład produkujący perfumy nie tworzy zapachów, prawda? Zleca się po prostu, określa się, co chce się mieć, w jakim typie, kwiatowe, drzewne, lekkie, mocne. Na dzień dzisiejszy firma Drom przedstawia mi swoje propozycje i w zasadzie tylko z firmy Drom korzystam i biorę kompozycje i raz na pół roku wybieramy zapachy, które chcemy produkować.
Drone Fragrances to międzynarodowa firma zajmująca się kreacją wysokiej jakości kompozycji zapachowych. FM Group jest jednym z naszych kluczowych klientów.
Moje ulubione zapachy to te, które się najlepiej sprzedają.
Stworzyliśmy wysokiej jakości produkt w przystępnej cenie, co w połączeniu z marketingiem wielopoziomowym było strzałem w dziesiątkę.
Zaczęło się od Polski, a ponieważ ja w swoim czasie, jak zaczynałem robić perfumy, miałem duże doświadczenie w eksportach, dlatego z synem żeśmy uzgodnili, żeby wychodzić po prostu na cały świat.
Ten začátek nebyl lehký, protože lidi nevěřili tomu obchodu, zdálo se jim, že když je to z Polska, že to nemůže být dobrý, že byli zvyklí, že všechny firmy byly americký nebo ze západu, nevěřili firmě, řada lidí nevěřila ani těm produktům, že se jim zdála levná ta cena.
So my daughters and my wife, they tried it and they said, "Ah, Daddy, it's very, very good."
In Belgium and in Netherlands, lots of people love our products, and even if they know that it's from Poland, it's perfect for them.
V polovině roku 2009 je v FM Group 52 poboček, takže ten rozvoj je velmi dynamický a FM Group nabízí možnost pracovat ve spoustě zemích světa.
V České republice pracuje aktivních něco málo přes 28 000 distributorů.
Attualmente siamo in circa 60.000 collaboratori attivi e con un personale dipendente di quasi circa 100 dipendenti.
This moment, 2009, we have 18,000 distributors.
FM is een gewoon simpel bedrijf, marketing met een simpel, eenvoudig product dat iedereen kan verkopen en iedereen in marketing kan staan.
Im bardziej ci ludzie są przekonani do naszych perfum, a są bardzo przekonani, bo jakość jest bardzo wysoka, tym ta sprzedaż jest lepsza.
Jeżdżąc po spotkaniach, po meetingach po całej Italii, widzę radość radosnych Włochów, szczęśliwych, którzy czasami mi mówią, że dzięki FM-owi odbili się od tak naprawdę zadłużeń.
Molti multilevel, che non sono neanche i nostri concorrenti, comunque case molto molto importanti che sono presenti in Italia magari da 20-30 anni, ci guardano come un fenomeno che ha avuto in pochissimo tempo veramente un'esplosione in quello che è in termini di fatturato e in termini di volumi.
Oferta FM Group jest przez nas stale poszerzana, dzięki czemu idealnie odpowiada potrzebom dystrybutorów. Dużym powodzeniem cieszą się produkty chemii gospodarczej FM Group for Home.
Chemia się bardzo dobrze sprzedaje, bo jest efekt, gdy ktoś ma poplamioną koszulę keczupem czy sokiem jagodowym i z miejsca mu to zadziała, zejdzie plama, no to dana osoba, jak widzi, że efekt jest, to kupi i powie o tym innemu.
FM Group Mobile to dla dystrybutorów FM Group nowy wymiar w marketingu sieciowym. To usługa telefonii komórkowej i internetu, która daje jeszcze większe możliwości zarabiania. Wtedy, kiedy ja dzwonię lub kiedy do mnie dzwonią moi dystrybutorzy, moi partnerzy biznesowi i moja rodzina, wszyscy mamy korzyści i zyski. O, przepraszam. Halo?
It's very important that you are always be honest. It must become from your heart. When you want to help people, you must listen to them. What do you want? You can talk to everybody.
Sukces FM Group to zasługa wysokiej jakości produktów, których na co dzień używa każdy, a przede wszystkim każda z nas. W 2009 roku na życzenie naszych dystrybutorek wprowadziliśmy kosmetyki do makijażu FM Group Makeup.
Jesteśmy firmą rodzinną, co doskonale sprawdza się w marketingu wielopoziomowym, który z kolei polega na polecaniu produktów wśród rodziny oraz znajomych.
Jest to firma polska, mamy świetny kontakt z zarządem firmy. Jako liderzy jeździmy na kwartalne spotkania z firmą. Firma jest otwarta na nasze propozycje, bardzo często nasze pomysły są wdrażane w życie, także to jest bardzo istotny argument.
Ja się cieszę ogromnie właśnie z tego, że moja córka, która jest na pozycji perłowej orchidei w planie marketingowym, że mój syn podobnie, mają dochód pasywny i oni nie muszą się martwić o jutro.
Propagując współpracę i te możliwości, które w tej współpracy z FM Group są, dajemy wielu ludziom szansę na to, żeby mogli funkcjonować podobnie jak my, podobnie jak wielu, wielu innych liderów FM Group.
Potrafimy szybko reagować na potrzeby naszych liderów, ponieważ patrzymy na biznes z tej samej perspektywy.
Sicuramente è un'attività che è bello farla insieme, farla in due, anche perché nel nostro caso questa attività ha cambiato la nostra vita, la vita della nostra famiglia, quindi portarla avanti insieme è una cosa bella, una cosa positiva, perché noi non lavoriamo, noi ci divertiamo a fare FM.
Quello che è il mio sogno e la mia visione è quella di nel tempo avere tante persone che facciano parte del mio gruppo, che come me raggiungano il massimo della qualifica e quindi per poter avere una vita più agiata, più agevole per loro e per le loro famiglie.
Dostali jsme ještě od FM krásné auto, které nám dělá reklamu a image naší firmy a věříme, že jako orchideje budeme cestovat do zahraničí na setkání orchidejí.
Nasza praca to właściwie jest budowanie relacji. Jest to biznes dla mnie emocjonalny. Ja lubię właśnie mieć kontakt z ludźmi, lubię z nimi usiąść do stołu, planować ich biznes, jak i oczywiście mój. Cieszę się z każdego osiągniętego poziomu moich liderów, bo ja czerpię najbardziej siłę i energię, jak i motywację do dalszej współpracy przez osiągnięcie stabilności finansowej i pozycji wyższych, oczywiście moich dystrybutorów.
Ma è chiaro che quando si lavora, si lavora per raggiungere un obiettivo.
Momentálně mám se svým partnerem firmu v Turecku a vlastně pracuji jednak jako majitel v Turecku, tak jako distributor tady v České republice a nejenom v České republice, ale zároveň i vlastně v celé Evropě. A tak cestuji a baví mě FM Group.
Taki sposób prowadzenia biznesu sprawia, że najważniejsi są dla nas współpracownicy, bo ich sukces jest naszym sukcesem.